Tak, kochani, słuchajcie. Minęło właśnie 2 godziny, odkąd wsadziłem do piekarnika swoją goloneczkę, więc teraz ją wyciągnę po pierwszym etapie pieczenia i zaczniemy etap drugi, czyli dosmażania. Ale najpierw trzeba będzie ją otworzyć oczywiście. Słuchajcie. No więc tak. Tak to wygląda po pierwszym etapie. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda ta goloneczka. No, wygląda naprawdę kozacko. Tak. Tej folii możemy się już pozbyć. Resztę zostawimy. No i teraz zobaczcie, co się będzie działo. Goloneczka wygląda w ten to oto sposób. Słyszycie, jak pyrszczy? Pięknie, nie? I teraz wsadzamy ją jeszcze na godzinę. Już tak właśnie otwartą, żeby się dopiekła, żeby skóreczka zrobiła się chrupiąca. Do zobaczenia za godzinę.